Pozycja tysiąc osiemset cztery. Jan trzeci Sobieski. Dukat Gdański tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy. Pierwszy rocznik nowego typu dukatów gdańskich właśnie tego króla. Z nowym popiersiem króla, które zmieniło się z popiersia w płaszczu i z wieńcem laurowym na przedstawienie króla w koronie, zbroi z maszkaronem lwa, z, z naramiennikiem ze skórzanych pasów oraz z orderem Ducha Świętego, którym właśnie Jan trzeci Sobieski został odznaczony w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Odmiana z literaturą zakończoną P i szerokim wieńcem na rewersie. Para stempli, której nie wykorzystano w tysiąc osiemset, tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku. Rzadki, ceniony nominał, jakim jest dukat. Cena wywoławcza dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Pozycja tysiąc osiemset cztery. Wiosenna aukcja G N D M.